Na zgierskim rynku medialnym istniejemy już ponad dwa lata. Na naszym kanale YouTube możecie znaleźć ponad dwieście materiałów wideo.
Na samej platformie YouTube oglądaliście nas już ponad dwadzieścia pięć tysięcy godzin, co jest równoznaczne z tym, że każdy mieszkaniec Zgierza poświęcił nam co najmniej trzydzieści minut swojego życia.
Łącznie od samego początku uzyskaliśmy prawie dwieście tysięcy wyświetleń. Ale to nie wszystko. Duża część naszych materiałów była publikowana na naszym facebookowym fanpage'u. Tutaj zazwyczaj docieramy do około dwudziestu tysięcy osób miesięcznie, którzy oglądali nasze materiały siedemdziesiąt tysięcy razy.
Wyprodukowaliśmy film dokumentalny Drużyna Królewiaka, który był wyświetlany w kinie Starego Młyna. Transmitujemy dla Was zgierskie finały Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już od pięciu lat. Pokazywaliśmy na żywo mnóstwo meczów piłki nożnej niższych lig. Podczas kampanii do wyborów samorządowych przeprowadziliśmy rozmowy ze wszystkimi kandydatami na urząd prezydenta miasta Zgierza. Co więcej, wspólnie z Telewizją Centrum i portalem Tu Zgierz przeprowadziliśmy pierwszą w historii Zgierza debatę prezydencką drugiej tury na żywo.
W naszych materiałach możecie znaleźć reportaże, wywiady, konferencje prasowe, programy tematyczne i wiele, wiele innych. Robimy to wszystko z pasji, nie zarabiamy na tym. Wręcz przeciwnie, często inwestujemy swoje własne środki, wszystko po to, żeby miało to jak najlepszą jakość.
Kilka tygodni temu sformalizowaliśmy się. Dziś jesteśmy organizacją pozarządową. Jako stowarzyszenie dla naszej okolicy chcemy robić tego jeszcze więcej i bardziej profesjonalnie.
Dziś zwracamy się do Was o pomoc. Do realizacji tego, co planujemy, potrzebujemy namiotu. Dotychczas korzystaliśmy z uprzejmości Urzędu Miasta Zgierza i Przemka Janickiego z Malinowego Grodu, którzy użyczali nam swój własny sprzęt. Nie da się przewidzieć warunków atmosferycznych i nie ma też możliwości pożyczyć takiego sprzętu na ostatnią chwilę. Dlatego ten namiot jest nam tak bardzo potrzebny.
Zwracamy się do Was z ogromną prośbą. Uruchomiliśmy zrzutkę, która pozwoli nam dokonać tego zakupu. Mamy nadzieję, że zobaczycie już niedługo nasz namiot na wydarzeniach i imprezach w naszej okolicy.
W naszej okolicy.